Czy pracodawca może zatrudniać pracowników ze stawką niższą niż wynagrodzenie minimalne? Wynagrodzenie minimalne od 1 stycznia 2024 roku wynosi 4242 zł, a od 1 lipca czeka nas kolejna podwyżka i wyniesie ono 4300 zł brutto. Zgodnie z ustawą o minimalnym wynagrodzeniu, wynagrodzenie pracownika zatrudnionego w pełnym wymiarze czasu pracy nie może być niższe niż wynagrodzenie minimalne. Kiedy jednak pracodawca może zaproponować wynagrodzenie niższe niż minimalne? Nawet jeśli pracodawca nie wręczy pracownikowi aneksu po podwyżce minimalnego wynagrodzenia, to ma obowiązek uzupełnienia mu tego wynagrodzenia poprzez premię lub inne dodatki do wynagrodzenia. Wynagrodzenie minimalne jest pojęciem dużo szerszym niż wynagrodzenie zasadnicze, określone zazwyczaj w umowie o pracę. Jednak nie wszystkimi składnikami można uzupełnić wynagrodzenie do wysokości wynagrodzenia minimalnego. Nie można do tego zadania użyć takich składników jak nagroda jubileuszowa, dodatek stażowy, wynagrodzenie za godziny nadliczbowe, wynagrodzenie za godziny nocne czy odprawa emerytalno-rentowa.